Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Widzimy się ponownie w Pharaoh A New Era i dzisiaj będziemy rozbudowywać e, Aleksandrię Ptolemejską, którą rozpoczęliśmy e, ogarniać w epizodzie poprzednim, którego jeżeli ktoś nie widział, to oczywiście do tego bardzo serdecznie zachęcam. E, no i co dzisiaj będziemy robić? No na początku zajmiemy się ogarnianiem oczywiście ceramiki, e, cegieł, piwa i tym podobnych rzeczy i również niedługo zaczniemy też budowę naszego, naszej biblioteki aleksandryjskiej, ale to za chwilę. A zanim do tego przejdziemy, chciałbym Ciebie szybko prosić o łapkę w górę, o subskrypcję, o komentarze jakieś i podbicia, bo to wszystko ma znaczenie dla rozwoju kanału. Z góry za wszystko dziękuję. I cóż, e, myślę, że lecimy z tematem. Tak w ogóle na szybko wygląda miasto. Tu mamy oczywiście dzielnicę mieszkalne, tu jest mauzoleum, mamy magazyn z żywnością, flota, armia, farma zboża, e, produkcja papirusu jeden, produkcja papirusu dwa, więc jak widzicie jest grubo. E, no i dobra. Najpierw może bym zaczął tutaj od ogarniania doków, bo tutaj mamy, widzę, niezły zator w porcie. Dosyć. E, to by wypadało to ogarnąć. No, dobra, zróbmy jeszcze ten dok, który będzie stricte pod papirus może. Czy gdzieś tu zmieszczę dok? Tutaj zmieszczę dok. Jeszcze tu zmieszczę. Dobra, tu jest dużo miejsca na doki handlowe, także luz. Eee, inaczej. Tu usuń słomę i pszenicę. No niech będzie sam papirus, a słoma i pszenica niech będzie tu. Eee, pszenica, słoma, żeby trochę zluzić, z, wiecie, zluzować tu, nie? Im miejsce. Ta droga jest tu połączona w ogóle? No właśnie, to nie jest połączone, iks de. <clears throat> Teraz to jest połączone. Ehm, zróbmy to tak i tak. Okej. Eee, zacznijmy od produkcji ceramiki, tak mi się wydaje, i przy okazji też cegieł. Ceramikę mogę też sprzedawać swoją drogą, nie? Chyba w niewielkich ilościach, tak, dwa i pół tysiąca. Mm, tylko tyle, nie? Eee, tak, dwa i pół tysiąca. To samo co jakby dwa i pół tysiąca, dobra. Dobra, dobra. Eee, mi się wydaje, że będziemy robić wszystko, nie? Skoro mamy taką możliwość, to będziemy produkować i eksportować wszystko, co się da. Ale może najpierw wyznaczmy plac budowy. Gdzie by tą całą bibliotekę zbudować? Eee, tutaj by się wydaje. Tutaj ją zrobimy. Zaraz koło mauzoleum. Zaraz koło mauzoleum się to postawi. Dobra, i co to wymaga? Okej, tutaj potrzebujecie na razie po prostu pracowników. Okej. Eee, to damy trzy obozy pracy. Niech sobie to powoli ogarniają ten temat. I rozumiem, że tej, ten lighthouse mogę dopiero teraz stawiać, albo jeszcze później. Na razie nie mogę. Czekaj. A, bo to... A, Bo to w skale musi być. Okej, dobra. Ty, to jest dobre. To dla-, dlatego ten most, czy ta droga to jest zrobiona. No widzisz, wszystko jasne. Dobra, kamieniarzy potrzebujecie, tak? Dobra, to dajmy tu ka-, gildię kamieniarzy. Jest wszystko jasne teraz. Ym... Dobra, damy z trzy gildie. Niech tu ogarniają sobie powoli. Będziemy to śledzić, zobaczyć, zobaczymy. Pewnie będzie trzeba sprowadzić jakieś drewno czy coś, nie? Ale to sobie będziemy powoli ogarniać. Dobra, przejdźmy do podstawowej rzeczy, czyli do ceramiki. Właśnie, jeszcze tylko zerknę. Okej, nie będzie żadnych dodatków. Super. Eee, tobie, tobie się bardzo podoba, bo ja nigdy nie lubię tego ogarniać. A tutaj ewidentnie nie trzeba, więc e, nice. Dobra. Mm, glinę myślę będziemy pozyskiwać w tych regionach. E, tutaj zrobimy tą taką przetwórnię całą. Mm, e, cztery. Tych glinianek trochę bym chciał tutaj nawalić, bo jak będę chciał robić tyle rzeczy z gliny, to wiecie, by się przydało. Um, trochę tak nie, nie pasuje mi to. Tutaj tu mamy trzy, sześć, osiem. Tu się zmieści dziewiąta. Mamy dziewięć. I tu się zmieści dziesiąta. Dobra, tu mamy dziesięć. Jeszcze tu mogę zmieścić jedną. Słuchaj, to by było... Tak byśmy mieli dziesięć glinianek w tak, przy takim układzie, który nie byłby taki głupi w sumie. O, jeszcze tu się zmieszczą. O! No i mamy dwanaście. dwanaście powinno wystarczyć. W zupełności, dobra. E, to tu będziemy pozyskiwać glinę. Nawet nieźle to wygląda swoją drogą, ten taki plac wydobywczy. E, Ra jest apatyczny. Ojej, ojej, oj, czekaj, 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 czekaj. E, trzeba tu naspamić trochę posągów, żeby się nam nie buntował. E, masz i dla Bastet jeszcze jakieś damy. No niech to jest tutaj, obojętnie. I dobra. Przetwórnia ceramiki. No będziemy oczywiście sprzedawać tylko nadmiar, bo nie chcę go robić, tego robić giga dużo. Zrobimy... Chociaż w sumie mógłbym robić więcej. Dobra, jeszcze dorzucę glinianek trochę. Będzie piętnaście. piętnaście powinno wystarczyć. E, dobra. Zrobimy dziesięć zakładów do, do produkcji ceramiki. pięć, sześć, siedem, osiem, e, dziesięć. Dobra. To będziemy robić ceramikę i cegielnię. pięć cegielni musimy dać. Bo cegły chcę robić na eksport. Przy okazji trochę słomy wykorzystamy dzięki temu. Dobra. Eee, to połączmy w ten sposób. Tu zróbmy dwa magazyny. Tu niech będzie na e, ceramikę. I tu by można było drogę zrobić jakąś, wiecie, dojazdową. To by można było tak zrobić. Chociaż nie, dobra, sobie dojdą sobie tyle. Dobra, spokojnie. Ehm, I na cegły. Na cegły damy tu magazyn. Dobra, to będzie eksport cegieł ustawiony. Dobra, jeszcze na glinę by się przydał magazyn. A na glinę magazyn możemy dać tutaj na spokojnie. Dobra. Damy blokadę drogową. E, placówka, remiza, no i gitara. Potrzebujemy teraz pracowników pewnie troszkę, ale to jest kalkulowane. Dobra, czekamy na rozwój sytuacji. Te dzielnice nam trochę wyskoczą. To będziemy mieli siłę roboczą wtedy dodatkową na spokojnie. Hmm, także się o to nie obawiam absolutnie. Dobra, produkcja się rozpoczęła, jak widać. Na całego, więc jest git. Dobra. Mm, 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 mm. Czekamy na pierwszą ceramikę. Oczywiście ceramikę sprzedawać będziemy. A, będziemy importować marmur w ogóle. Okej, marmur musimy importować, dobra. To też marmur. Okej. Oj, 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 dobra. Yy, marmur jest pewnie drogi, jak diabli. Yy, kto to sprzedaje marmur? Yy, Enkomi sprzedaje marmur. czterdzieści bloków rocznie, tak? No dobra. Mm, dobrze. Yy, zrobimy dok do importu marmuru typowo. Chociaż nie, to możemy tutaj w sumie. No to importujemy drewno, to też będziemy importować tu marmur. Marble, tak jest, dobra. To będzie magazyn na... Czekaj, gdzie jest ten magazyn na drewno? Tu jest. Tutaj do trzy czwarte. Możemy zrobić tak, bo tu jest do cegły, to zrobimy tak, w ten sposób, ok. Dobra. Mm. Będziemy importować marmur, tu już też kamieniarzy potrzebujecie, także zazwądamy. To jest dwie, dwie gildie. Tutaj jedną wywalę stąd. Dobra. E, obóz pracy też mogę jeden wywalić w sumie. Ok, pojawiają się pierwsze cegły. Zaraz też ceramika. O, ceramika też się zaczyna pojawiać. Więc jest dobrze. Zaraz też. O, jest też pierwszy marmur. Marmur wygląda prawie jak wapień swoją drogą. No jest trochę inna tekstura, ale jest bardzo podobny. Tak jak zauważyłem. Dobra, tutaj domy już zaczynają powolutku rosnąć. Jest to dobry znak. Dobra, zaraz zaczniemy też robić piwo. Zaraz zaczniemy robić piwo, bo to będzie kolejny krok. Co, biorą ten marmur? Biorą, dobra, biorą, biorą. Coś tu się dzieje, widzę. Coś tu się dzieje. No dobra. Tak jak sobie robią chłopaki. Eee, piwo. Ile możemy robić? Piwska. cztery tysiące. cztery tysiące.
Okej. A możemy sprzedawać nadmiar? Możemy chyba, nie? Tak, możemy. Dobra. Eee, to będziemy kupować całość, nie? Co ja się będę ograniczać. Eee, dobra, zbudujemy kolejny dok. On będzie do importu rzeczy takich stricte... Mm, takich stricte do przetworu, czyli jakiś jęczmień, len, tego typu rzeczy, nie? Do tego typu spraw. Tu będzie on? Dobra. Barley. Teraz tak. Gdzie bym zrobił przetwórnię piwa? Trochę do dupy miejsce tu jest, bo tu już mamy wszystko zajęte. Mm. Ty, mogę... Czekaj, to, czy ja mogę tu zrobić prom taki dziki? Mogę! Dobra, to będziemy po, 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 poławiać ryby. To ten dok już zostawimy w ten sposób. Jeszcze ten prom. Eee... Dobra, niech sobie tu tak jest. Eee... A gdzie by to... Czekaj, czy to jest lądowy handel? To jest lądowy! Okej, dobra, to nie, to luz. To niepotrzebnie go robiłem tu, ale dobra, niech już będzie. To jest handel lądowy, to dobrze. To przetwórnię piwa zrobimy tutaj. W takim razie. Jest to bardzo dobre miejsce. Eee, e, tutaj magazyn na piwsko i browary. osiem zakładów oczywiście, bo tyle możemy przetworzyć. No, wszystko idealnie pasuje. Jest pod wymiar, jak spod linijki. E, piwo oczywiście będziemy sprzedawać, e, jak będziemy mieli nadmiar, nie? E, bogowie git? Ra ciągle jest apatyczny. No co za dziad? Czego on ode mnie chce? Masz. Może tak będzie ci lepiej. Dobra, zrobimy tu magazyn na, na piwo, który będzie to piwo ściągał. E, I będziemy tutaj je sprzedawać w, chyba w tym, nie? Tutaj jest cegły, papirus. Mm. Będzie w tym. Dobra, w tym będziemy sprzedawać e, beer. Dobra, bo nie chciałbym zaburzać eksportu papirusu. On ma, co chodzi cały czas sprawnie, nie? Wiecie, o co chodzi. Za dużo gliny robimy. Dobra, możemy dwie glinianki skasować. Będziemy śledzić. Jeżeli będzie pusto, to dorobimy jedną w przyszłości. Dobra, tutaj powoli ogarniają sobie. Dobra, powoli się buduje. Tu też się powoli buduje. Dobra. Elegancko. Elegancko, elegancko. Bogowie są w porządku. Piwo już się robi. Mamy za dużo zboża, zdecydowanie. Mi się wydaje, że chyba nie nadążamy z eksportem tej pszenicy nawet. Tak swoją drogą. Nie no, coś tam się sprzedaje. Tego zboża. Po prostu tak dużo go robię. Dobra, w sumie git, nie? O, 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 o. To mi się podoba. Domy idą do góry, a to znaczy, że zaraz zajmiemy się Produkcją ryb. Mm, oczywiście dzielnica bogaczy również będzie, bo to jest wiadomo rzecz nie, nieodzowna. Mm, zrobimy coś takiego, ale to później. Dobra, mamy nadal za dużo gliny. Ale dobra, to, to już zostawimy. Ceramika. Robimy za dużo ceramiki. I tutaj sprzedawajcie ją razem z, z papirusem. E, trade. Chcecie figi, tak? Skąd ja wam wezmę figi? Dobra, kupimy figi. Eee, gdzie jest? Tutaj niech będzie. Figs, tak. Poproszę. Ja zrobię specjalnie magazyn na figi. No i dobra. Zaraz zajmiemy się też rybołówstwem. W sumie mogę już teraz. Ym, bo to będzie obowiązkowe. Dobra, kilka przystani zmieścimy tutaj. Więcej doków nie będę robił. Zresztą w razie co mamy tutaj nadbrzeże jeszcze duże. Więc na spokojnie. A tych ryb też chcę robić dużo. Żeby... Żeby, żeby, żeby... wykarmić nie tylko ludzi, ale żeby mieć też na eksport. A tu są dobre tereny do, łowie, do łowienia ryb. Więc wiecie jak jest. Dobra. Tu jeszcze przystań zmieszczę. Nie, tu nie zmieszczę. Tu wejdą dwie, nawet trzy. Tu zmieścimy kilka. I tu zmieścimy kilka. Dobra, będziemy robić, łowić tak dużo ryb, że ludzie będą dosłownie żygać tymi rybami. Dwie placówki. Dwie remizy. Mamy magazyn na rybki. E, tak. I zrobimy... Yy, to, to będzie ten dok do tego chyba, mi się wydaje. Ten tutaj. E, bo to jest handel morski czy lądowy? Nie, to jest lądowy swoją drogą. Okej, no to obojętnie. Mm, powyżej trzy tysiące dwieście. I tu damy spichlerz, który będzie te ryby ściągał do tego obszaru. E, get all. Dobra. Git. Czekamy, aż się rybki zaczną e, produkować nam. E, tutaj stocznię mamy, więc tutaj ona powinna w miarę szybko nam okręty dostarczyć. Okej, tutaj powoli się budują. Mm, tu też się powoli buduje. Okej, yy, cieśli potrzebujecie, dobra. Tutaj zrobimy cieśle. I tutaj zrobimy cieśle. Dobra, mamy te figi. E, nie handluj tym. Dobra, na razie niech to jest w tym magazynie. Najwyżej się potem go... Albo dobra. Po prostu zrobimy to brute force'em tak zwanym. Dobra, pierwsze rybki się już zaczynają łowić. Super, super, super. Elegancko. Mamy zdecydowanie za dużo gliny. Nie ulega to wątpliwości. Ale czy narzekam? No nie bardzo. Broń chcecie mi dać, tak? Pff, dobra, no jak chcecie dać. No spokojnie. Nie wiem po co mi ona. Tak w sumie. Mogę ją sprzedać teoretycznie. Kto tu kupuje? Ehm, Meidum. Dobra, no to sprzedamy. Tą broń w cholerę i... Jelo. Mamy tutaj magazyn.
Weapons. Eee... Accept all. Dobra. Sprzedamy to w diabli. W sensie dwie, dwie bronie pójdą do centrum rekrutacji, a reszta pójdzie na eksport. Dziękuję. Zawsze parę stówek dodatkowych wpadnie. Jak jest okazja? Grzechem byłoby nie skorzystać. I dobra, zróbmy festiwal dla... Plac festiwalowy postawmy. Mam nawet pomysł. Dobra, tu będzie plac festiwalowy. Kompleks świątyń też mógłbym umieścić w sumie. Tutaj otoczymy to ogrodami. I zrobimy festiwal dla Ra. Jeszcze damy mu kompleks świątyń za chwilę. Tylko gdzie? Tutaj bym mógł dać. Świątynia ptacha wyjedzie w diabli. Ją przestawimy gdzieś. Aha. Ehm... Ja pierdzielę. Sorry. Sorry, chłopaki. Eee... To nie było w planach. Eee... Nie mam gdzie tego umieścić zbytnio. Musiałbym to wywalić. Dobra, czekajcie. To była świątynia Ozyrysa, nie? Jeszcze się nie zmieści? Musiałbym... Dobra. Dobra, czekajcie. Te domy wszystkie wywalę stąd. Eee... Tak, dopiero wejdzie. Tak, żeby tu świątynia się jeszcze zmieściła, nie? To była... Tak, tu będzie Ozyrysa. Znaczy Bastet, sorry. Nie ma Ozyrysa przecież w tej misji. Dobra. Eee, coś tu... Wywaliłem domy, wywaliłem. Dobra, tu damy dwa domy. Okej. Eee, myślę, że teraz Ra już powinien być usatysfakcjonowany. Tutaj czekamy, aż rybki się im pojawią w domach i te domy powinny zacząć rosnąć dalej. I zaraz zajmiemy się produkcją yy, płótna. O, tutaj latarnia powoli rośnie. Więc elegancko. Jest dobrze. Dobra, tutaj pierwsze ryby się już pojawiają w domach. Yy, dobra, ocena królestwa nam wzrosła swoją drogą. Super, to mi się podoba. To zrobimy jeszcze ten festiwal. Czemu nie? Eee, i, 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 i płótno. Zajmijmy się płótnem. Dobra, kto tu sprzedaje len? Lunet sprzedaje flax. Dwa i pół. Dobra, tylko tyle możemy przerobić. To trochę mało. Ale możemy importować w razie co płótno jeszcze. No dobra, dobra, dobra. To będziemy robić płótno stricte pod nasze potrzeby. W razie co będę importował. Dobra. Eee, e, e, tutaj będziemy kupować. Flax, tak jest. Fig, proszę nie kupować. E, przynajmniej nie teraz. Mm. E, I teraz tak, flax. I magazyn na płótno umieścimy tutaj. Będzie wszystko na żyletki, ale w sumie czemu by nie. Dobra, i tkalnie. Raz. E, chciałbym tutaj jak najwięcej ich zmieścić. Trzy, cztery. Tu by były cztery. E, jeszcze jedna by się przydała. O, tutaj wejdzie. No i pięknie. Mamy idealnie zajęte tutaj miejsce, ty.
Perfekcyjnie wręcz. E, i tylko oczywiście chcę importować ten flaks. A płótno będziemy importować, żeby utrzymać status tysiąc sześćset w magazynach. Jak będziemy mieli braki, to będziemy importować płótno. Dobra, tu będziemy importować też... A, płótno możemy kupować tutaj w sumie. Dobra. Okej. Myślę, że wygląda to coraz lepiej. Tak mi się wydaje. Cegły sprzedajemy, nie? Aha, bo my nie sprzedajemy cegieł. Ech, robię cegły, których nie sprzedaję. Super. Nieważne. Eee, Bricks, tak jest. Proszę sprzedawać. Jezu, czemu ja nie sprzedawałem cegieł? Ojej, oj, dobra, nieważne. Tutaj powoli rośnie. I tu też powoli rośnie. Oj, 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 oj. Handel nie będzie kilka miesięcy trwał. No trudno. Zdarza się. E, ale mamy już pierwsze dostawy płótna. Także te domy nam podskoczą nieco. Bardzo fajnie. Mm, dobra, tutaj macie posągi. Żeby wam się lepiej żyło. Proszę bardzo. Znowu Blessing od Ra. No, królestwo już prawie, że mamy. Bardzo ładnie. Nice, nice, nice. Ryb mamy już dużo. Bardzo dużo się tego robi. I nie mamy piwa. Oj, no tak, bo jęcz... Nie no, tutaj powinno to działać. No, tu muszę czekać na handlarza po prostu. Czemu nie sprzed... Czekaj. Wait, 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 co tu się dzieje? A, jest, dobra, jęczmień już dotarł. Dobra, zatopiona glinianka, klasyczek w tych misjach niestety z gliną. Nie wiem, czy to jest oskryptowane, czy co. Ale co jakiś czas jakaś glinianka musi się zapaść, nie? To jest taki... To jest taki podstawowy zestaw. Dobra, królestwo już mamy, no i gitara. To mi się podoba. Robota idzie. Robota idzie. Mm, więc, więc, więc... Ym, będzie trzeba dzielnicę bogaczy niedługo zrobić. Ile mamy mieć ludzi? Eee, czy nie ma wymagania populacji? Eee, czekajcie, gdzie to jest? Nie było chyba, nie? Jezu, który to był klawisz? Dwa, trzy... Tu jest, no, Boże. Eee, siedem tysięcy. No to dzielnica mi bogaczy nie wystarczy. Tu jeszcze jedna jest zwykła potrzebna. Tu jest jeszcze jedna zwykła potrzebna. Ale dobra, słuchajcie. E, bo ta budowa i tak jeszcze trochę potrwa, tych monumentów. E, także najwyżej ten epizod będzie troszkę krótszy. Słuchajcie, mamy bardzo dobrze rozwinięte gospodarczo już miasto. Mamy przede wszystkim bogate miasto. Dwie dobrze rozwinięte dzielnice. Jedna budowa w trakcie, druga budowa w trakcie. Mamy ryby, mamy tutaj przemysł tkacki, mamy przemysł ceramiczny, prze-, przemysł mm, cegla, ceglany, ceglarniany, ceglany, coś takiego. E, więc naprawdę jest dobrze, nie ma co narzekać, nie? Miasto się rozwija prężnie. Także dobra, w następnym epizodzie będziemy prawdopodobnie to miasto kończyć. A na dzisiaj to by było na tyle. Mam nadzieję, że epizod wam się podobał. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę i suba, będę za to bardzo wdzięczny. No i cóż, do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!